I teraz, żeby Wam to wytłumaczyć, chciałbym pokazać Wam to na konkretnym przykładzie. Na targu ogórki kosztują cztery złote, a pomidory pięć złotych za kilogram. Jeśli pytamy, o ile procent pomidory są droższe od ogórków, to musimy obliczyć, jakim procentem ceny ogórków jest różnica cen. I teraz zobaczcie, zawsze tak będzie, że w liczniku będziemy wykonywać odejmowanie, czyli różnicę. Spójrzcie na temat, jest o ile mniej, o ile więcej, czyli w takim przypadku trzeba odjąć, no bo jestem na przykład starszy od mojego brata o dziesięć lat, czyli jak dodam dziesięć do swojego wieku, to wyjdzie mi wiek brata. I tak samo jest z procentami, czyli musi być różnica. I teraz dlaczego jest tu cena ogórków? No właśnie, jak to rozszyfrować? Bo co jest punktem odniesienia tego zadania? Co my mamy porównać? Że yy, jeśli pytamy, o ile procent pomidory są droższe od czego? I to jest właśnie bardzo ważne. Punkt odniesienia, od czego my się odbijamy, od jakiej ceny. No tu i ewidentnie widać, że od ogórków. I to często ten punkt odniesienia znajduje się na końcu zdania, w, w stylu od czegoś tam, albo jest większe niż coś tam. I to właśnie niż coś tam lub od czegoś tam, to jest punkt odniesienia i to powinno się znaleźć w mianowniku. I teraz spójrzcie, różnica cen pięć minus cztery to jest jeden przez cztery, czyli jedna czwarta, czyli dwadzieścia pięć procent, czyli można powiedzieć, że pomidory są droższe o dwadzieścia pięć procent od ogórków względem ich ceny.